Kojarzysz takiego piosenkarza Kasa Kasowski?
No, oczywiście.
Reklama, reklama. Pranie mózgu już od rana. To był jego taki kawałek kiedyś.
A to nie, to, to, to nie znam, nie.
Nie, nie kojarzycie? Piszcie, że kojarzycie. Moi drodzy, zaczynamy kolejną rywalizację. Dziwne, pokichane, pokręcone reklamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć.
Zaczynamy.
Reklama, reklama. Pranie mózgu już od rana. Reklama, reklama.
Jak energia?
Dobrze.
Dobrze?
Pewnie.
Czyli yy, metodyka jest następująca. Widzimy reklamę, zapisujemy, co to jest.
Tak.
Tu mamy Huberta, który przygotował nam reklamy. A jest bardzo dużo komentarzy.
Hubert Zmienił.
Widziałem cię, Przemek.
Widziałem, że ten nie może pójść na basen, na spokojnie.
Tak, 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 tak. Na basenie też, ale się bałam podejść. No nie, ale szkoda, że nikt mi tak nie pisze. No nic, trudno. No dobra, to co? Zaczynamy z pierwszą?
Tak. To będzie jak coś. Pierwsza to jest reklama kampanii społecznej.
Mhm.
I po prostu odpowiedzią to jest po prostu przeciwko czemu jest ta kampania.
Okej.
Mhm. Czyli coś jak Marlboro.
Coś jak Marlboro.
Synek, ile razy ci mówiłem, żebyś nie grał w piłkę w mieszkaniu? Pal sześć te kieliszki. No ale waza? Waza! To była cenna pamiątka. Mamusia dostała ją w prezencie ślubnym od dziadziusia. Czy ty wiesz, co, co to znaczy? Dobra, syneczku, zrobimy tak. Od dzisiaj trzymamy piłkę na balkonie razem z rowerami. Okej?
Okay. Pierwszy raz to widzę w ogóle, ale
Strasznie taka dziwna ta reklama. To dziecko jest w ogóle nienaturalnie duże.
masakra.
W ogóle w pierwszej chwili myślałem, że to jest reklama chlebków Waza.
No, kampania społeczna?
No właśnie dlatego później zmieniłem ten to.
Oj, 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 to, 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 to dziwne bardzo.
Prze- e, kampania społeczna?
Tak.
Przeciwko czemuś.
Moi drodzy, bawcie się razem z nami. Jeżeli wiecie, liczę sobie punkt. Jeżeli nie wiecie, to nie oszukujcie. Ja tu wszystko obserwuję. Masz?
Już nie. I tak nikt tego nie rozczyta oprócz mnie.
Ja tylko tak powiem, jaką mam tą swoją wizję. Zbita waza. Idę w to, że ktoś czymś rzucał w domu, jakieś takie rzeczy. Przemoc domowa.
A ja mam wykorzystywanie dzieci do pracy. Bo to dziecko jest stylizowane na dorosłego.
Gdybyś nie miał przewagi fizycznej nad dzieckiem, wychowywałbyś je, a nie bił.
Picie jest głupie.
Przeciwko biciu dzieci.
Przemoc?
Myślę, że możemy uznać tą przemoc domową.
No, dziękuję.
Przemoc domowa. A fajnie to dziecko powiedziało, nie?
Bicie jest głupie.
I to była ta najbardziej pojechana? Czy jeszcze nie?
Nie, to będzie, to, to będzie na końcu.
Na końcu? Jest jakiś jeden hit ponoć.
No ja, ja się zryłem, jak zobaczyłem.
Tak?
Tak.
Lećmy.
Ty, jakoś jest zatrważająco dobra, ale to jest... Y...
Ale to jeszcze, co tu trzeba powiedzieć? Też to jest kampania społeczna?
Nie, to jest po prostu normalna nazwa
A, to normalna nazwa rzeczy?
sklepu.
Sklepu.
Już myślałem bardziej, że to jest reklama baterii.
A ja myślałem w ogóle, że to jest reklama tylko właśnie kampanii społecznej.
Też jakieś?
Tak, przeciwko autyzmowi.
Nie, tylko... Tylko pierwsza była kampanią społeczną.
No dobrze. Co to może być? To jest sklep.
Mówię sklep, marka, tak.
No sklep marka, no ja wiem, wiem. No ale nie Honda.
Mm, Nie. Hyundai też nie.
No. A Toyota?
Może być ewentualnie.
Może być, nie? Ikea.
Ikea?
Mhm.
Oj, to, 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 to mogłem, możesz być blisko. Ja najpierw napisałem smyk, coś jak pięć, dziesięć, piętnaście, ale ostatecznie dałem, że to jest marka Lego.
Marka Lego. Dziękuję marce Philips.
Ikea.
Dziękuję.
Dobry jesteś.
Niepotrzebnie mówiłem, że to jest ten sklep na początku. To ci dużo pomogło, co?
Tak, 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 bo już później wywa- wywaliłem wszystkie marki typu samochodowa.
Ale skuteczność mamy na razie bardzo dobrą.
No, bardzo.
Jeden, jeden. Jeden, jeden.
Eins, eins.
Eins zu eins.
Kurde, to już się wyrobiliście w tych reklamach.
No.
Po tylu tych częściach.
To Michael. A nie, B G Stayin' Alive.
Co? O co tu chodzi w ogóle?
I to jest reklama czego?
Marki.
Marki.
Marka, no. Ewentualnie produktu konkretnego też mogę uznać.
Co to może być?
Ja nawet nie w ogóle nie wiem, co to może być za produkt reklamowany. Stoją sobie na światłach, leci muzyka, ten nagle się z tyłu pojawia. Bardzo dziwne. No nie wiem, ja strzelam, no mocny, duży strzał. Nie wiem, no to nadałem jakieś ogólnie tak kosmetyki.
Kosmetyki.
Oj, to ja mam bardzo podobnie, ale za, mam mocno zawężone, bo ja mam krem do twarzy.
Okej.
A to będzie zupełnie coś innego.
Jeszcze myślałem o proszku do prania.
Kenwood i radio samochodowe.
To nigdy bym na to nie wpadł.
Ja też nie.
No to właśnie była wycięta scena, w której ona włącza to radio i było po prostu widać nazwę marki.
No, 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 no. Ojej, co?
To, to, to ostro, po, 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 nie kupiłbym takiego. Nie, nie, nie przemawia to do mnie w ogóle.
To ogólnie nie wiem, czy jest faktyczna reklama. Próbowałem znaleźć informację, czy faktycznie ta reklama była puszczona, ale tu też wystarczy, że podacie mi, czego to jest reklama.
Okej.
Szóstką kurwa nie radza, tir się kurwa rozpier... po... Korek się zrobił jak chuj. Można kurwa mijać przez Nasielsk, no tam miśki suszą, z radarem się ustawili, przyczepności i szerokości.
Jakbym siebie słyszał.
Trzymajcie się hopy. Kurwa.
Ale ja na przykład bym kupił ten produkt. Po takiej reklamie.
Przemawia to do ciebie?
Tak, tak, tak. Czy, czy mamy podać produkt?
To reklamuje coś konkretnie.
Konkretną rzecz.
No, powiedzmy, że rzecz.
Usługa?
No, bardziej usługa.
No ale co ci chodzi po głowie?
Usługa... Taksówka.
Taksówka?
Mhm. Usługi taksówkarskie. Dobra, pójdę w tą taksówkę. Czyli usługi taksówkarskie, dzwonienie po taksi, coś takiego.
Ja mam nawigacja, coś typu Janosik.
Nawigacja.
Uwaga! Za trzysta metrów. Patrol policji. Navigo osiem i. Pełna interakcja w kulturalnej atmosferze.
<laughs>
A to nie było trudne. Nie było to trudne, bo ona ewidentnie była skonte, skon, skon, jak?
Skonsternowana.
Skonsternowana jakby poziomem wypowiedzi.
No, ba bardzo ładnie ten gościu się odzywał, co wy chcecie?
Tu firma wystarczy, że podacie nazwę firmy.
Mhm.
I tu też jest parę rzeczy jest powycinanych, bo też za dużo sugerowały.
Co, co tu trzeba podać?
Nazwę firmy.
Albo o, jakoś ogólnie.
Zależy, jak bardzo będzie ogólnie.
No co ci chodzi po głowie, Dymuś?
No właśnie nic. To musi być mega związek z tym y, patykiem. Reklama i teraz konkretna marka. To masz markę, czy napisałeś?
Markę mam i też ogólnie czym ta firma się zajmuje. No i co żeś wymyślił?
D H L, kurier.
A, dobrze. Ja poszedłem też, firma kurierska, ale napisałem FedEx.
Ty się tak cieszysz, jakbyś wiedział, że to jest to.
Next time, use FedEx.
Patrz, FedEx!
Te, teraz sędzia. Jak liczmy punkty.
Myślę, że w tym momencie możemy dać Łukaszowi pełnego punkta, a Demusiowi połóweczkę.
A mogę w ogóle nie pisać ten D H L, to bym napisał firma kurierska, powinno być git. Nie?
No.
No, taka prawda, ale no, pierwsze słowo do dziennika, drugie do śmietnika, jak to się mówi.
Tak naprawdę.
A czemu akurat FedEx? Tak ci ten?
Bo amerykańska firma, potężna.
Okej.
I've got an idea for a Heinz ketchup commercial. I was at this super posh restaurant, super posh. The type of place that has chandeliers and paintings on the wall and way too many forks. I think classical music was playing, but maybe it was jazz. No, definitely classical. The hostess walks up to me and she says, Mister Sheeran, is this your first time dining with us? And I say, yep. The waiter comes over, he's telling me about the specials. Super fancy, fancy vegetables, fancy sauces. I said, sounds fancy. So fast forward and the food comes. The waiter goes on to tell me, we are proud to present this farm to table, blah, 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 posh and fancy, blah, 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 with a side of blah, blah, blah. You know, the food looked good. I just thought there was something missing. So I reach into my bag and I take out the only thing that can complete.
No, ja pewnie teraz coś wyciągnie swojego.
Ja w ogóle teraz usłyszałem, że na początku padła nazwa.
Tak?
Tak.
Dobra. Jeżeli to jest znana marka, to... To Pepsi.
Moim zdaniem to jest ketchup, bo on powiedział, że czegoś brakuje do tego dania, a Brytyjczycy wszystko jedzą z ketchupem i w ogóle...
Albo majonezem.
No mi się daje, że ketchup.
So I reach into my bag and I take out the only thing that can complete me.
Gdybym miał zaryzykować, to powiedział, że to jest Heinz.
And at that point, the whole world came to a stop. And the waiter was screaming through his eyes. So that's my idea. Do you want to do it?
A on na samym końcu w ogóle powiedział, że bo on, oni mu podali dania, w sensie wszystkie te składniki i on muszę wziąć jeszcze jedną rzecz, która będzie kompletna. No to to...
No, dlatego ja gdzieś tam pomyślałem o tym napoju Pepsi, że może do, do jedzenia Pepsi potrzeba, bo to tak... No ale dobra, gratuluję. Lecisz jak burza. Ile masz punktów?
Właśnie nie wiem. Chyba dwa i pół.
Chyba tak.
Ja pierdolę. No, to dużo siana musiała wziąć za tą reklamę. I to jest reklama produktu?
Marki.
Marki?
Marki.
Ja dałem markę Unimil. Prezerwatywy.
Ujmijmy sobie życie.
A, a ja dałem Arena, że marka pływacków, no.
Okularów?
Co to jest?
Optyk.
Serio?
Kurna.
Spadł jej czepek i tam mi też było wycięte, jak ona szuka tego czepka, próbuje go złapać i wzięła zamiast tego właśnie tą prezerwatywę zużytą i założyła na głowę.
Ja pierdolę. No ale to rzeczywiście kontekstowo to by nam dużo pomogło, gdybyśmy widzieli, że ona szuka, no. Że ty nie widziałeś, że to ten?
Nie, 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 w ogóle nie zwróciłem na to uwagi. Myślałem, że to jest czepek. A to jest raz, a dwa... Ym, mogę napisać okulary.
Tutaj będę chciał ogólnie produkt.
Tak jest.
Wystarczy produkt sam.
I don't really know how to say this, other than to just say it. You're amazing. The best I've ever had. But things just aren't working out. Well, that's not completely true. I am working out. It's not someone else. It's something
No to jest na pewno produkt dla mężczyzn, na sto procent, bo tutaj targetem są faceci. I to jest produkt.
No.
Nie wiem, strzelam, tak mi teraz kolorystycznie. Danio. Nie wiem.
Ja dałem dezodorant.
Są to buty.
else.
Skechers.
Bye-bye, trainer. Hello, shape ups. Nice shoes.
Ja.
Nie, nie, to kurna.
Myślałem, że dezodorant, bo, bo tacy byli spoceni.
No.
No.
Można byłoby w tą stronę pójść, zdecydowanie, no.
Tu bym chciał wpisać markę, ale jak... No, najlepiej byłoby marka tutaj.
Okej.
Hey, pal. You ready? Can you pick me up at six thirty?
Uh,
Life can be hard, buddy.
okay. Oh, I'm so glad I got the car wash. I'm here, I'm here.
Too late.
I was gone for five minutes.
Gotta feed the meter.
What's the meter? Where am I supposed to go? Oh, people. <gasps> I'm five. Move it. You're killing me. You know what, Dad? I'm good.
Tu chcę usłyszeć markę, ponieważ świadomie stawiłem logo marki, kiedy stoi w korku.
To nie widziałem.
To ja to mam.
Widziałeś to logo, czy ten?
No, widzowie, ciekawi, czy zauważyliście. Ciekaw jestem, ciekaw. Punkt dla tych, co są spostrzegawczy.
Dobra, Opel. Jeżeli tak. Co ty? A, Subaru, to nie, to nie. Ale ogólnie bardzo fajna reklama.
Fajna, fajna, no. Młody dobrze zagrał, nie?
I'm five. Move it. You're killing me. You know what, Dad? I'm good.
It may be quite a while before he's ready.
No i tu mi wyglądało właśnie na Opla. Ajajaj.
Good afternoon, madam.
Yeah, I'm sorry, officer.
Can I see your papers, please? Hello. Mummy in a bit of a hurry, was she? Step out of the car, madam!
To słucham, to, o co chodzi?
Yy, zabieram z każdego konta po dwieście złotych. Yy, słucham państwa.
Myślę, jak was mogę nakierować.
Mistrzowie czterysta. No czego to może być reklama, no?
No czego to może być reklama? Po prostu.
Po prostu chyba, nie?
Czego? To jest reklama konkretnie czegoś.
Myślałem.
Niekoniecznie produktu, ale po prostu czegoś. Wydarzenia, powiedzmy.
Jestem ciekaw, Dymit, co napisałeś naprawdę, jak, w którą stronę poszedłeś, bo to ja tu mam po prostu taki wir w głowie, że kompletnie yy, wiem, ale nie wiem, domyślam się, ale kurna gdzieś dzwony biją, ale jakoś kurna daleko ten kościół. Cholera, kurna, fuck. Ja pierdolę. Dobra. Yy, yy. Dzień trzeźwości, coś takiego, dzień bycia dobrym kierowcą, dzień uprzejmości, dzień dziecka, dzień dziecka. Nie wiem czemu, nie pytajcie.
Dzień dziecka. Ja dałem, że to jest re- reklama festiwalu.
Festiwalu?
Mhm.
Step out of the vehicle now!
Okej.
Co to jest?
Young Directors Award. To jest nagroda poświęcona wchodzącym młodym reżyserom.
Festiwal.
No, takie właśnie nagrody, festiwal.
Tak myślałem.
Potem właśnie był napis Born to Make Drama.
Zaliczysz mu?
Pół punkta ci dam, żeby mieć pełną na koniec.
Bo festiwal tak ogólnie brzmi, być muzyczny.
No, bo to jest taka bardziej nagroda niż festiwal. Ostatnia reklama.
Ta najbardziej pojechana?
Moim zdaniem tak. Totalnie, no zresztą zaraz sami zobaczycie.
Ja pierdyle, co tu się wydarzyło. Ty wiesz, czego to jest reklama?
Domyślam się. Ale jak ktoś mógł coś takiego wyprodukować?
To jest reklama marki?
Znana.
Jakieś ubezpieczenie na życie. Ja mam, napisałem.
A ja mam... To reklama papierosów. Bo...
<laughs>
Co się cieszysz?
Tak?
Bo tam były zęby, ona urodziła, jeżeli będziesz palił, to tak będzie twoje życie wyglądało, że bardzo szybko umrzesz.
Te zęby?
Że antypapierosów. O, a. Ale to nie, nie widzę połączenia. Że co?
Ja, ty, ty...
Życie, życie, jest, życie jest krótkie. Graj więcej.
Aha.
Będę mieć napisy life is...
No wiem, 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 wiem. Life is short.
O, jestem teraz, kurna...
Nie, no ja myślałem, że byłem pewny, że takie... Już napisałem w ogóle. Bo napisałem papierosa, mi chodziło, że antypapierosy. No ja. I że życie, jak będziesz jarał fajki dużo, to będzie twoje życie bardzo krótkie. I od momentu tego do tego.
No nic. Pozostaje nam w tym takim...
Mm, mi się wydaje, że masz punkt więcej.
A to jest bez znaczenia. Dobrze się bawiłem, ale zamyślony, cały skupiony. Ciekawe to jest. Ale mogę powiedzieć, że robimy delikatne progresy.
Tak.
Już, już początek był naprawdę dobry. Ale no nie chwal dnia przed zachodem, bo końcówka jest totalnie zaskakująca. Piszcie, jak się bawiliście. Ile wam się udało wytypować poprawnych odpowiedzi, jeżeli chodzi o to, co to była za reklama. Ja bardzo serdecznie dziękuję.
Ja również.
Też dziękuję. Nie wiem za co, ale dziękuję.
Co to? To co? Do następnego.
Trzymajcie się.
Na razie, papa.
Pa.